Niedziela 20 sierpnia to najwyższy czas, żeby ruszyć z koszykówką w Radzyminie.
To już 20 sierpnia, ale ten czas leci. Ale faktycznie 20 sierpnia jest bardzo ważny, bo 21 startuje nowy sezon Wilków Radzymin.
Zanim o nowym sezonie porozmawiamy o tym, co dzisiaj się dzieje na boisku szkoły numer 2.
Tak. To miejsce ważne dla klubu Wilki Radzymin, bo tutaj od lat już trenują amatorzy. Od kilkunastu miesięcy dzieciaki, a od tego sezonu już pełnowymiarowa Akademia Koszykówki, czyli coś, co było dla nas oczkiem w głowie, dużym wyzwaniem. No i wszystko wskazuje na to, że wyjdzie. Mówiąc Akademia Koszykówki, mamy na myśli takie treningi, taką strukturę, taki długofalowy plan, który da szansę dzieciakom przejść ścieżkę kariery w koszykówce, spróbować swoich sił, uczestniczyć w rozgrywkach w kolejnych grupach wiekowych. Więc tak to widzimy. Stąd też Michał Chlebowicki, trener reprezentacji Polski 3x3, mistrzów świata, jest z nami już od kilku miesięcy i też nam pomaga, podpowiada, jak budować Akademię Koszykówki.
Dzisiaj przymiarka do tego, co przed nami, czyli boisko pełne młodzieży, która uczy się i trenuje pod okiem znakomitych trenerów.
Tak, są trenerzy i asystenci trenerscy i rzeczywiście dzieciaków jest sporo, a pewnie jeszcze dołączą kolejni. No dzisiaj na początek ten kamp dla dzieci, a od południa turniej 3x3.
Wydarzenie na skalę krajową.
Każdy turniej 3x3 de facto jest takim wydarzeniem, bo zgłaszają się drużyny z całej Polski i u nas też będą nie tylko lokalne teamy, ale i goście. Ale pierwszy turniej 3x3 na pewno nie ostatni.
Zaraz, zaraz, to jest wielka impreza koszykarska, która toczy się pod nazwą obchodów Bitwy Warszawskiej 20 roku.
Mamy też taki kontekst, bo rzeczywiście jesteśmy w Radzyminie, miejscu historycznie na zawsze związanym z wydarzeniami 20 roku, więc dla Radzymina jest to co roku w sierpniu taki kontekst.
To zobowiązuje.
Wpisujemy się w to naszym wydarzeniem sportowym, ale rzeczywiście Bitwa Warszawska to nie tylko wydarzenie z historii związane z walką, z obronnością, z wojskiem, ale myślę, że też taki polski duch, w którym walczymy o to, co dla nas ważne i nie zawsze to muszą być te najtrudniejsze wyzwania. Czasem to może być zmierzenie się z własnymi słabościami, walka o coś lepszego na przyszłość. I myślę, że sport jest takim wymiarem, który absolutnie odpowiada Albo może wpisuje się w taki model nowoczesnego patriotyzmu, bo każdy, kto zamiast siedzieć i marnować czas, robi coś pozytywnego dla siebie, dla otoczenia, dla bliskich, to jest przykład godny naśladowania.
To też walka i rywalizacja, o której tutaj mówimy. Ja wiem, że trudno oceniać imprezę przed, ale zakładam, nawet jestem przekonany, że tego typu turniej ma szansę na stałe wpisać się w obchody dni 15 sierpnia w Radzyminie.
No, Wilki Radzymin to jest projekt, ja to już kilkakrotnie mówiłem, zaplanowany na wiele lat. Ja osobiście złożyłem zobowiązanie, że co najmniej przez dekadę będę się zajmować. Jesteśmy dopiero w pierwszym roku.
Z sukcesami.
Jest praca, są sukcesy, tak <laughs> można powiedzieć, a pracy jest rzeczywiście dużo i wiele osób, w tej chwili kilkanaście osób pracuje w klubie na różnych odcinkach sportowym, organizacyjnym, medialnym, komunikacyjnym i tak dalej, więc myślę, że to z tego się bierze, to nie jakiś przypadek, że coś nam wyszło. I nie mówię tu o sukcesach sportowych, bo na to jeszcze trzeba będzie poczekać, żeby one były spektakularne, takich sobie życzymy, ale rzeczywiście są te sukcesy dnia codziennego, budowania organizacji, wzmacniania jej. Od tego miesiąca mamy biuro w Radzymińskim Ośrodku Kultury i Sportu, pełnowymiarowe, duże biuro w miejscu, gdzie będziemy rozgrywać mecze drużyny trzecioligowej, więc to też jest ważny przyczółek dla naszej aktywności. Tak, tak. No tutaj na pewno z żadnego sukcesu nie zrezygnujemy, a będziemy walczyć o jak najwięcej.
Ja powiem tak, dzisiejszym turniejem mocno wchodzicie w sezon. Może byś powiedział kilka słów o tym, co nas dzisiaj czeka raptem za 2 godziny.
No to turniej 3x3 poprowadzony rzeczywiście w standardzie, bo jest to turniej fibowski poprowadzony we właściwym standardzie i myślę, że będzie dużo emocji, a przy tej temperaturze, która już teraz przed południem nas tutaj, jak powiem, dba o naszą formę, no myślę, że to będą ciężkie zmagania, tak?
Po to się wyleje.
I tak aż do końca, do godziny 17 pewnie, gdzie będzie finał. Zobaczymy, kto wygra, kto zdobędzie puchar i nagrody, ale wcześniej dzieci, no i cały czas dzień z koszykówką, tak? Od rana do wieczora.
Mamy gwiazdy w dniu dzisiejszym.
Tak, ale to już w drugiej <laughs> części myślę szczegóły i też zaprosimy i Michała Chlebowickiego, i Wojtka Jurkiewicza, który prowadzi nasze zespoły, to też powiedzą więcej o właśnie tych sportowych elementach.
Ja pozwolę się zapytać ciebie jako prezesa, bo zajmujesz się projektem od samego początku, no i prowadzisz go tak jak widać, bardzo mocno i bardzo twardą ręką.
Widzisz rosnące zapotrzebowanie na organizację tego typu turniejów, ale i tworzenie samej sekcji koszykówki w Radzyminie i w okolicach?
W ogóle koszykówka w Polsce jest na fali wznoszącej po latach, powiedzmy, takiego mniejszego zainteresowania, też dzięki
3 na 3.
sukcesowi 3x3 naszej reprezentacji w już pięcioosobowej rywalizacji, ale też rosnącej karierze Jeremiego Sochana, który za kilka dni będzie w Polsce we Wrocławiu.
Poznałeś go osobiście, z tego co wiem.
Miałem przyjemność rzeczywiście w Waszyngtonie na meczu być na wyciągnięcie ręki, na briefingu i tak dalej.
Niezwykle miły i sympatyczny.
Bardzo pozytywny, bardzo taka pozytywna energia płynąca od niego, super, super człowiek. Marcin Gortat, który też wtedy organizował ten Polish Heritage Night w Waszyngtonie, też super człowiek, już starsze pokolenie, tak, już można powiedzieć na koszykarskiej emeryturze, ale też pełen pomysłu, entuzjazmu, bo to, co on robi dla koszykówki w Polsce, to jest wielka sprawa i oby więcej było tak.
No ale ty tak idziesz trochę w ich stronę, w stronę właśnie tych wielkich.
Poza tym, że nigdy nie byłem i nie będę koszykarzem, to
No ale stajesz się jakąś tuzą koszykarską. Nie trzeba być koszykarzem, żeby tworzyć dobry przykład drużyny warszawskiej.
koszykówka to gra zespołowa. Rzeczywiście w Warszawie mamy świetny przykład dzików, które urosły w kilka lat i trafiły do Ekstraklasy i teraz przed nami, dzisiaj zresztą wczoraj i dzisiaj wydarzenia z udziałem Legii Warszawa i Dzików Warszawa, więc i dla mieszkańców Warszawy i okolic dużo, dużo koszykarskiego.
Z tego co ja wiem, dziki podobnie zaczynały.
No to już myślę, że też moi koledzy opowiedzą, jak to wyglądało sportowo, ale każdy kiedyś zaczynał i kiedyś był ten początek. Dla nas to jest początek, ale na pewno to nie jest nawet koniec początku.
Dobrze, to jakie wyzwania, panie prezesie, na ten nadchodzący sezon?
No niezmiennie trzy poziomy. Akademia koszykówki, której chcemy mieć sporo dzieciaków i wzmacniać zespół trenerski.
Do której zapraszamy non-stop chętnych.
Oczywiście. Harmonogram treningów od 21 sierpnia już jest dostępny. Zapraszamy na selekcję, na próbne treningi. Będziemy też...
Drugi punkt.
Drugi punkt, drużyna trzecioligowa, która wystartowała w ubiegłym sezonie i w tym sezonie chcemy powtórzyć tę drogę, ale jeszcze z lepszym rezultatem sportowym.
Jakbym zapytał, w które miejsce celujecie?
No, zajęliśmy 13 na 18 zespołów z zerowym dorobkiem, bo taki to sezon, w którym wchodziliśmy nawet z poślizgiem, więc to jest nieźle, ale tu chcemy powalczyć o dużo, dużo więcej.
Po pierwszym sezonie. Pierwsza ósemka?
Na pewno chcemy trafić do drugiej ligi. Czy to będzie możliwe w tym sezonie?
Nie byłbym takim optymistą, ale na pewno celem jest przejście do drugiej ligi poprzez sukces sportowy.
Trzeci punkt ważny.
I trzeci punkt, koszykówka dla wszystkich, taka rekreacyjna, amatorska, dla przede wszystkim chłopaków gdzieś w moim wieku, tam w okolicach 40, którzy amatorsko chcą też rywalizować.
Czyli młodych oldboyów.
Będziemy też w tym sezonie, tak jak w poprzednim, brać udział w rywalizacji Ligi Amatorskiej, najpewniej w Warszawie, ale też dla wszystkich, bo przewidujemy też takie formaty, że ci, dla których to nie jest jakiś taki profesjonalny challenge, tylko chcą się ruszać, chcą mieć fajną zabawę, chcą mieć dobre relacje towarzyskie i sportowe, to tutaj też będzie dużo miejsca. Więc te trzy poziomy: dzieciaki z przyszłością, trzecia drużyna seniorska z ambicjami i amatorzy po prostu z chęcią dobrego spędzania czasu.
Czyli można powiedzieć, że życzymy kolejnego rzutu za trzy.
W przypadku 3x3 to jest rzut za 2, który waży jeszcze więcej, bo 200% tego pierwszego. W koszykówce tradycyjnej rzut zza linii to jest 150%, tu jest 200% i też dlatego ta 3x3 rywalizacja jest taka ciekawa, dynamiczna. Warto to zobaczyć.
Skoro jeszcze mogę zapytać 3 na 3, jakby w uzupełnieniu, to jest chyba koszykówka przyszłości, w mojej ocenie. Bardziej żywa, bardziej dynamiczna, chętniej oglądana i przede wszystkim skoncentrowana w znacznie krótszym czasie.
Na pewno duży potencjał. Co z tego wyjdzie, to zobaczymy, bo przyjemność rywalizowania na pełnym boisku w 10-osobowym składzie też jest świetna. Natomiast no, jest ogromny potencjał i taka dynamika, energia, więc warto oglądać dzisiaj i przy każdej innej okazji.
Ale to jednoznacznie świadczy o tym, że Wilki nadążają za trendami, bo mają zespół i pięcio, i trójeczko.
Tak, dokładnie. Nie wspomniałem wcześniej, ale nasze trzecioligowe, nasze ekipy 3x3 uczestniczą regularnie w turniejach. Wczoraj czwarte miejsce w jednym z turniejów.
Red Bull.
Tak, to walczymy, także jest dynamicznie, ciekawie i myślę, że sporo przyjemności też dla kibiców tutaj z Radzymina przed nami.
Zapraszamy wszystkich serdecznie na treningi.